Prezydent USA Donald Trump ogłosił w środę, że amerykańskie siły morskie zajęły tankowiec u wybrzeży Wenezueli w obliczu narastających napięć z rządem prezydenta Nicolása Maduro. Konfiskata była prowadzona przez amerykańską Straż Przybrzeżną i wspierana przez marynarkę wojenną. Trump nie podał szczegółów, ale powiedział, że Stany Zjednoczone zatrzymają ropę z pokładu tankowca.
As you probably know, we've just seized a tanker on the coast of Venezuela, a large tanker, very large. Largest one ever seized, actually. And other things are happening.
Rząd Wenezueli potępił przejęcie w oświadczeniu, nazwał je rażącą kradzieżą i aktem międzynarodowego piractwa. Wykorzystanie sił amerykańskich do przejęcia kontroli nad statkiem handlowym jest nietypowe i stanowi ostatni nacisk administracji Trumpa na zwiększenie presji na Maduro. Przejęcie to nastąpiło po serii śmiertelnych ataków na rzekomo przemytnicze łodzie z narkotykami na Morzu Karaibskim i wschodnim Pacyfiku. Te zachowania stoją w obliczu rosnącej kontroli ze strony amerykańskiego Kongresu.